I tak, dzisiaj, jak zrobię zakupy, po zakupach zrobię w domu, trochę muszę tam podkurzać, takie porządki zrobić, to sobie zrobię chyba wylot na rowerze, tylko jeszcze nie wiem gdzie, wiecie? Nie wiem, jakie miejsce znaleźć na przejażdżkę, gdzie i tego, ale myślę, że jakieś miejsce tam znajdę, żeby się przelecieć na rowerku. No. No a później będę się zajmował trochę dźwiękiem. No, trochę popracuję nad dźwiękiem i tak fajnie będzie. Na razie tak na temat techniczny, tak chwilowo jest przerwa, bo no nie wiem, co tu robić, tylko zostało programowanie. No, jeśli chodzi o technologię. No, to na razie będzie taka przerwa, myślę. No. No to hej, ja to sobie śmigam za jakiś czas, tylko tak po zakupy w domu trzeba zrobić i hej. I polecieć gdzieś fajnie, gdzieś w jakieś fajne miejsce. Hejka.